Witamy na AgroShow. <laughs> Dzisiaj w planie siew saladery. Deszcz jeszcze nie dojechał, ale mamy nadzieję, że niedługo będzie.
Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. Za każdym razem, gdy widzę ją, mam różne myśli, sam nie wiem skąd. Chcę ją zaczepić, uśmiechnąć się, złapać za rękę i powiedzieć, że ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta.
Stasiu, jedź!
Jadę!
Ciągle się boję, odwagi mi brak. Nie liczę nawet już na żaden znak. Próbuję podejść i widzę już, że spogląda na mnie i uśmiecha się. Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta.
Konny, pięćdziesięciodwuletni.
Ła.
Nówka sztuka nieśmigany. pięćdziesiąt lat na dworzu, zero rdzy. Zero rdzy, zero rdzy.
Zero.
Nazwa fachowa, koń, koń z Kilde.
Ko koń, koński. Tak jest, dzisiaj będziemy siać łubin. No.
<laughs> Będziemy siać łubin w siewniku Saladera. <laughs>
<laughs> Oj, przepraszam. <laughs> Przepraszam. Pomyłka.
Ale się ten łubin będzie dobrze siał, bo to Saladera. <laughs>
<laughs> Ja już nawet nie wiem, co ja mówię. Kurde. Mia, miało być siany łubin, a jest saladera siana. No musisz mi to wybaczyć.
Ja ci wybaczę.
Ładny, kurde.
Ale pogoda nie wybaczy.
Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta. Ona jest taka słodka, wybuchowa i twarda. Ta dziewczyna to jest petarda. Takie duże ma oczy i potrafi zaskoczyć. Ta dziewczyna jest grzechu warta.
Co, sobie zasiądę na tej prowizorycznej ławeczce.
Ameryka, nie, nie pogodosz.
<laughs> Nie ma opcji. Panie, kurna, asfalt piękny.
Najlepsza na rynku, piętnaście tysięcy. <laughs> Plus kapota.
Polska. <laughs>
<laughs>
No jagódko ty ma, słodka dziewczyno ma. Czemu jesteś już na mnie zła?
Comeback free remix. <laughs>
<laughs>
Do wariatów.